Jesteśmy w salonie Porsche Approved Sopot. Zaczęliśmy naszą tutaj przygodę z motoryzacją z dniem 1 stycznia. Mamy dzisiaj wyjątkowy dzień, ponieważ wydajemy jeden z pierwszych naszych samochodów, Porsche Panamera GTS, wyprodukowana w 2015 roku, z niewielkim przebiegiem nieco ponad 20 tysięcy kilometrów. Dodatkowym takim smaczkiem jest informacja, że auto do tej pory użytkował nasz znany sportowiec, pan Marcin Gortat. No i też dziś ten samochód będzie miał pierwszego naszego klienta.
Nazwisko poprzedniego użytkownika podziałało na natychmiastową decyzję, żeby zakupić ten samochód. Samochód będę użytkował oczywiście na co dzień. Będzie go można spotkać na ulicach Trójmiasta i województwa pomorskiego.
Zapraszamy wszystkich zainteresowanych, jakże również fanów marki Porsche do naszego nowego salonu, bądź na stronę internetową sopot.porsche.pl. Mamy bardzo bogatą ofertę samochodów używanych, samochodów kilkuletnich, samochodów praktycznie nowych, z pewnego źródła, no i z przejrzystą historią.